Witajcie kochani, dzisiaj kończymy pierwszy tydzień Adwentu, tydzień nadziei i poprowadzi nas dalej fragment z Księgi Izajasza. Zaiste, o ludu, który zamieszkujesz Syjon w Jerozolimie, nie będziesz gorzko płakał. Rychło okaże ci on łaskę na głos twojej prośby. Ledwie usłyszy, odpowie ci. Choćby ci dał Pan chleb ucisku i wodę utrapienia, twój nauczyciel już nie odstąpi, a oczy twoje patrzeć będą na twego mistrza. Piękny fragment pełen głębi. Głębią w naszym życiu jest ta prawda, że każdy z nas doświadcza utrapień, ucisku, cierpienia. I Pan dzisiaj do nas woła: wpatruj się w moje oblicze. Ja nie odstąpię od Ciebie, będę zawsze przy Tobie. Bóg niesie nam w tym ostatnim dniu tygodnia nadziei, niesie nam ogromną nadzieję. Nie odstąpię od Ciebie. Chcę Was dzisiaj zaprosić, abyśmy chodzili na adorację. Sprawmy, aby ten czas Adwentu był naprawdę codziennie krokiem bliżej Jezusa. Wpatrujmy się w Najświętszy Sakrament, wpatrujmy się w naszego Pana. Niech On umacnia w nas swój pokój, swoją mądrość i swoją miłość. Pomódlmy się za nas wszystkich, abyśmy nie stracili, nie zmarnowali tego czasu łaski, którym jest Adwent. Niech to będzie bliskość z Panem coraz większa. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Królowo nadziei, módl się za nami. Kochani, życzymy Wam i sobie pięknego, głębokiego, bliskiego Jezusa czasu Adwentu. Przypominam, że jest jeszcze możliwość zapisania się na rekolekcje ignacjańskie i zapraszam jeszcze do modlitwy pieśnią Daj mi usłyszeć Twój głos, daj mi zobaczyć Twą twarz. Do zobaczenia, pięknego dnia.